Siemka, to mój pierwszy film na tym kanale i ogólnie chciałem was przywitać, bo no jakby nie będziemy na razie w nic grać, ponieważ ogólnie co wolicie, żebym nagrywał? Minecrafta czy Robloxa, czy może i to, i to, bo też nagrywam, mogę nagrywać i o Robloxie, i o Minecrafcie. A poza grami mogę też nagrywać o klockach Lego, ponieważ zbieram klocki Lego i Star Wars. No, ogólnie to zbieram Lego i Star Wars. Lego Ninjago i Lego Star Wars, ale inne zestawy też mam. No, ten filmik będzie dosyć krótki, ponieważ, no wiecie, to jest pierwszy filmik, a w ogóle na razie z gier nie będzie filmików, ponieważ testowałem i strasznie, ale to strasznie mi zacinało na tym komputerze, ponieważ no on jest po prostu słaby, a jak dostanę nowy komputer, ale to będzie już niedługo, może za tydzień, to będę nagrywał, więc no ten filmik taki krótki ogólnie. Napiszcie może, co wolicie, czy co bym nagrywał, Minecraft, czy Roblox, czy może obie. Albo mogę po prostu wstawiać, no tak po prostu, i Minecrafta, i Robloxa. A jak dostanę nowy komputer, to też będę mógł nagrywać o innych grach. Nie wiem. Okej, to na dzisiaj to tyle. Krótki dosyć filmik, bo to takie przywitanie tylko do kanału. To narka!